Aspirant sztabowy Jan Pociecha, oficer prasowy komendanta powiatowego Policji w Lubinie.
Panie aspirancie, co tutaj się stało na tej drodze?
Do zdarzenia tego drogowego doszło dzisiaj około godziny 13:30. Z wstępnych ustaleń policjantów wynika, że wszystkie pojazdy, które w nim uczestniczyły, jechały w kierunku Wrocławia od Lubina, to jest Lincoln, Renault oraz Nissan. Z tego zdarzenia drogowego dwie osoby trafiły do szpitala, to jest kierujący samochodem marki Renault i Lincoln. Na miejscu pracuje grupa dochodzeniowo-śledcza, będą dokonywać oględzin miejsca zdarzenia, będziemy ustalać, kto tutaj zawinił i tak naprawdę co tu się stało.
Kilkadziesiąt metrów dalej ciężarówka zaryła w rowie. Co się stało tak naprawdę tam? Czy już wiadomo?
Znaczy, z wstępnych ustaleń wynika, że na chwilę obecną z nieustalonych przyczyn kierowca tego pojazdu ciężarowego zjechał do przydrożnego rowu. No to też będzie wyjaśniane, co było tego przyczyną.
Ile czasu te utrudnienia mogą tutaj jeszcze potrwać?
No tak jak powiedziałem wcześniej, na miejscu pracuje grupa dochodzeniowo-śledcza, tutaj policjanci muszą dokonać szczegółowego oględzin miejsca tego zdarzenia, a żeby później nie było niejasności, żeby tutaj później można było tą sprawę skierować ewentualnie do sądu lub rozstrzygnąć w postępowaniu mandatowym, w zależności jak to się skończy, czy jako kolizja, czy jako wypadek.
Czy znamy wiek poszkodowanych i kto to jest?
Na chwilę obecną nie posiadam tych informacji, ani też o stanie ich zdrowia. Policjanci pojechali do szpitala, będą to ustalać.